50.
O ludzie.
Kaczki, ja wszystko zwierzynę.
I zbyt był, i zbyt był, to chodzi.
Był, ale ja lubiałam sobie też.
A sobie, bo było troszkę dzieci.
Niech ona idzie do pokoju.
Ile dzieci?
No a
Tam są zabawki.
A dzieci ile?
Otwórz pani jej do pokoju.
Lesio, zabawki.
Otwórz, niech idzie ten.
Tam jest na segmencie, ona sobie wybierze.
Powolutku, powolutku.
Ojej.
Ona tak nie.
<laughs> Idź tam, tatuś, tam są zabaweczki.
No, pokażę jej.
A dzieci ile było?
Dzieci ile pani miała,
Ja?
No?
tak?
8.
Tam zabaweczki tatuś ma.
Ośmioro, jej.
Nie wszystkie żyją.
No.
Jej, ośmioro.
Dzięki Bogu i tak się cieszę.
I syny i córki są też, tak?
No. Tak. Na 4.
Cicho, przestań.
No. Kochana, na 4. Tak szczęśliwa jestem, zadowolona naprawdę.
A to...
Ja też szczęśliwa, bo mam czworo i wszystko też.
No, też.
No.
Ta najmłodsza.
A to o jest moja matka. O, Zosia.
I mamy.
A już Sławek to mój ulubiony syn nad życie.
O.
Mówiliśmy, że fajny chłopak.
No.
Naprawdę. Też.
Jaki on współczuły.
A czeka, a jak ty masz na imię
O, to
No już, ja podstawę.
jeszcze raz mi?
Janusz.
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 Janusz, chodź tu, siadaj, mamy tu album Damiana Mermera, ten, kojarzysz?
Chodź, zobaczysz.
Jak?
Damiana Mermera.
Nie, nie kojarzę pani.
Sławek, widzisz, ma kontakt z nim i to Damian zrobił ten album.
Tak.
Widzisz, to jest
No.
Czekaj.
tata, tu mąż ci powie, jak ten.
No. I
Jak miło.
To jest moja babcia.
tak.
I tak powinno być.
Maria Antonik z domu Lorenz.
Daleka, daleka rodzina.
Tutaj przyjechała tak.
A twoja babcia to jej siostra.
Przyjechała tutaj na czasy. No i tutaj przyszła ta pani, która ich
To ja nie kojarzę tych babci, to oni.
No, nie kojarzysz, bo nie możesz
przyjmowała. I mówi, wiesz ty
No.
kojarzyć, bo, a zaraz ci ją tu <clears throat> pokażę.
co? Tutaj my się zgadali i do ciebie przyjdzie jedna pani.
To nie to.
I tak sobie myślę, ona ciebie zna.
O, masz.
Ja mówię, czasu wieczór niemożliwie.
Tu jest twój ojciec,
Tak, zna.
Widzisz?
No to wypraw jej, ja czekam tu.
tak?
Ojciec czy dziadek? Nie, Michał, tak?
No,
Czyli mój ojciec.
no twój i Andrzej, twój chrzestny.
No. I stryjko z Gołdapi, świętej pamięci.